Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku, na kolejnej wyprawie. Zobaczcie, jestem w lesie. Gdzie ja w ogóle jestem? Nie no, spokojnie, chyba teraz idziemy tędy, tak? Chyba tak. Słuchajcie, odwiedzimy sobie teraz wieżę Bismarcka. Jedna z 40 w Polsce, a około 240 czy 250 takich obiektów było na całym świecie. I ta tutaj jest tą pierwszą. Pierwsza wieża, która powstała w województwie dolnośląskim. I zaraz spróbujemy sobie na nią wejść. Mam nadzieję, że będzie taka możliwość. Mierzy ona jakieś plus minus 20-23 metry.
Tak.
No i zobaczymy. Taki krótki film. I zaraz widzimy się już na miejscu. Ok, słuchajcie, jesteśmy już tutaj przed obiektem. Zobaczcie. Ło, o, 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 o. Znajdujemy się na Jańskiej Górze. Obiekt ten datuje się na 1869 rok. Dobra, poszukamy wejścia i spróbujemy sobie raz, dwa wejść na górę, o ile będzie taka możliwość. Robi wrażenie. No jak na razie wygląda to w miarę okej. O, ale zimno. Ło, ale wysoko. Idziemy jeszcze wyżej. No i jesteśmy na górze.
Widoki nie są zbyt specjalne, ponieważ jesteśmy w lesie, ale pójdziemy do tego drugiego okienka. Trochę tutaj dziko. Oj, super. Wspaniałe miejsce, powiem wam szczerze. Niby taka ruina, ale jeżeli ktoś lubi takie obiekty, jak najbardziej, ale szczerze raczej nie polecam, bo jest to bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Oj, teraz trzeba choć delikatnie zejść. Dobra, jesteśmy już. Dobra, schodzimy na dół. Niby jeszcze jest stabilnie, ale jest takie uczucie takiej trochę niepewności. I idziemy powolutku, powolutku. Można iść szybciej, ale może się w głowę zakręcić. Pum, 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 pum. Uff. Na dole jeszcze jest chyba wejście. Też sobie oczywiście wejdę. Nic, idę na dół.
No chyba nic nie ma.
No chyba nie, ale...
Aha, dobra. I tu już się kończy. Dobra, wychodzimy. Ale fajne miejsce.
Góra robi wrażenie, nie?
No. Dobra, z tego miejsca będę się z wami już żegnać, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten krótki film też wam się podobał. Pozdrawiam was serdecznie i trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć.